Jerzy Mielewski, witam Państwa. Rozpoczynamy oficjalny serwis na antenie Prawdy Siatki. Czas na życzenia. Z całego serca dziękujemy Wam bardzo gorąco, że jesteście z nami, że wspólnie tworzymy tę siatkarską społeczność. To nasze pierwsze święta Wielkiej Nocy, które obchodzimy razem. Mamy nadzieję, że nie ostatnie, zatem życzymy dużo zdrowia, zdrowia i jeszcze raz pieniędzy. Kłaniam się nisko, odpocznijmy. No i od wtorku z kopyta ruszają te decydujące mecze, jeśli chodzi o naszą klubową siatkówkę, a później już tylko reprezentacja. Jerzy Mielewski, kłaniam się nisko. Tyle tej oficjalnej części. <laughs> Słuchajcie, a tak naprawdę, naprawdę z całego serca życzenia świąteczne płyną w waszą stronę. Lepka też za chwilę złoży, natomiast pierwsze święta wielkanocne, które obchodzimy razem, jest nas już ponad dwadzieścia siedem tysięcy. Cieszę się, że z takim entuzjazmem przyjęliście nasz, nasz kanał, to co robimy z, z Marcinem. Troszkę oczywiście chcielibyśmy częściej, szybciej reagować na to, co dzieje się na boiskach. Nie zawsze możemy, bo wykonujemy też inne obowiązki, choćby dziś, pierwszy dzień świąt, jestem w pracy, tylko redaktor Lepka się leni. Ale wy odpoczywajcie, łapcie energię po to, żeby naprawdę mocno kibicować w tych najważniejszych momentach, bo przecież finały pań, bo przecież niesamowita przed nami środa w walce o finał mężczyzn plus ligi, no i później, no i później już reprezentacja, drużyna Vitala Heynena wkroczy do akcji, też będziemy powoli mm, przymierzać się do, do składu. No przecież pamiętacie, że pomagaliśmy Vitalowi Heynenowi wybierać ten skład, który później e, przywiózł złoty medal Mistrzostw Świata. E, Będziemy organizować więcej konkursów dla Was. Ten pierwszy konkurs już za, już, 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 już za chwilę Marcin Lepa, już za chwilę Marcin Lepa też, który ze swoimi życzeniami wkroczy na kanał, ale żeby tak pierwszego dnia świąt Was rozbudzić, no to rozbudzam, słuchajcie, naszym dżingielkiem, który tak kochamy z Mistrzostw Świata. A za chwilę Lepiszcze.
Jesteśmy mistrzami świata!
Tak, cześć, cześć, cześć. Słuchajcie, święta to też taki czas spędzania z rodziną. W związku z tym nie udało nam się z Jurkiem spotkać razem. Ja wczoraj świętowałem, przygotowywałem się w Warszawie. Jutro spędzam czas z moją rodziną. Dzisiaj zawitałem na Węgry, czyli do Węgrowa, do miejsca urodzin i do rodziny mojej żony. Zresztą miejsca na, na lata związanego także z siatkówką, bo przecież tutaj wzrastała w potęgę, wchodziła na salony Nike. I stąd przecież wywodzi się chyba najwybitniejsza libero w historii naszej reprezentacji, złota i brązowa Mariola Zenik. Zresztą wszystkich, którzy przyczynili się do, do potęgi Nike, czy, czy też samą rodzinę Marioli, serdecznie pozdrawiam. Jestem na rynku w Węgrowie, stąd też wysyłam szczere życzenia, cierpliwości, gdzieś miłości, radości dla Was wszystkich na, na święta Zmartwychwstania Pańskiego. Cieszcie się tymi, tym czasem z najbliższymi, cieszcie się chwilą odpoczynku, wyrwania z tego świata pośpiechu i, i kolejnych wydarzeń, także tych sportowych. Mam nadzieję, że niedługo już wraz z półfinałami Plus Ligi również czegoś wyjątkowego na parkietach męskich. No a skoro właśnie o półfinałach, no to tak jak wspomniał Jurek, zabawa. Zabawa może właśnie kończąca się wraz z rozpoczęciem pierwszego meczu półfinałowego. Ile punktów, ile punktów wedle oficjalnego protokołu zdobędą M V P obu meczów półfinałowych, tych trzecich, decydujących, myślę, że niosących niesamowite emocje, a więc Zaksa Kędzierzyn-Koźle, Aluron Virtu Warta Zawiercie. Ile punktów zdobędzie M V P tego spotkania, M V P wybrany przez komisarza zawodów, ile punktów zdobędzie M V P starcia Onico Warszawa kontra Jastrzębski Węgiel. Dla dwóch zwycięzców, dla tych, którzy w komentarzach, słuchajcie, pod naszymi życzeniami świątecznymi w zakładce społeczność, tam są życzenia specjalnie do Was, od nas, wpisujcie tam swoje komentarze z typami. Dwa, dwie osoby, które wytypują jednego i drugiego, otrzymają od nas koszulki. Jeżeli ktoś trafi obu, obie zdobycze punktowe M V P, wówczas koszulka i kubek dla, dla zwycięzcy. A, a teraz pozdrawiam serdecznie z Węgrowa jeszcze raz, wszystkiego najlepszego, e, spokoju, radości na, na te święta. E, trzymajcie się z Węgrowa.